Bez względu na to, czy lubisz słuchać muzyki w NOSPR-ze,
Czy lubicie aktywnie spędzać czas?
Czy też lubicie jeździć na rowerze wokół Pogorii?
Czy też spokój i relaks wśród pięknej przyrody?
Czy też kibicować swojej ulubionej drużynie na arenie Zabrze.
Niezależnie od tego, jak lubisz spędzać czas, w niedzielę idź na wybory.
Bardzo się cieszę, żeśmy się tutaj spotkali, bo przecież za chwilę wybory. Myślę, że trzeba powalczyć o tą frekwencję i ja jestem pewien, że Katowice będą miały największą liczbę mieszkańców, które pójdą zagłosować. Co wy na to?
No, w Zabrzu z tą frekwencją nie zawsze jest najlepiej, ale myślę, że na te wybory Zabrzanie nie zawiodą, także stawiam na Zabrze.
W Zagłębiu postawiliśmy sobie jako punkt honoru, że musimy być lepsi niż Katowice.
Niech sobie ci wielcy rywalizują, a Pilchowice cicho, skromnie i spokojnie swój wynik wyśrubują, a jak trzeba będzie, to tych 12 tysięcy mieszkańców sam zapukam, żeby poszli na te wybory.
Ja już nie.
To myślę, że procentowo to będzie dobrze u nas.
A o procentach nie rozmawialiśmy.
Ale pytanie, co Zagłębie, jak odpowie.